A teraz tylko wersja wierszowana, aktualne opinie na temat przedłużenia pracy emerytów. Emerycie, pracuj dłużej i kończ życie. Emerycie, emerycie, pracuj godnie całe życie. Już się nie leń emerycie, pracuj do śmierci na życie. Opłać OFE, filar trzeci i do śmierci jakoś zleci. A gdy złożą cię choroby, mamy przecież wolne groby. Twe składki i z NFZ-u jakbyś składał do klozetu, bo państwo jest zadłużone, chętnie weźmie, co odłożone. Emerycie, emerycie, pracuj dłużej, olej życie. Wszystko sprywatyzowali, lecz kasę diabli zabrali. Więc pracuj do śmierci szczerze i złóż swe życie w ofierze. I pracuj do śmierci szczerze, złóż swoje życie w ofierze. A jak nie masz kasy, pracy, sprzedaj wszystko, będziesz cacy. I niech żyje kapitalizm, giełda, banki, nie socjalizm. Niechaj żyje kapitalizm, wolny rynek, nie socjalizm. Do roboty, emerycie, bo nudne jest długie życie. Do roboty, emerycie, bo nudne jest długie życie. Opłać OFE, filar trzeci i do śmierci jakoś zleci. Zaś gdy cię luksus podnieci, możesz też zadłużać dzieci. I pracuj do śmierci szczerze, złóż życie władzy w ofierze. I pracuj do śmierci szczerze, złóż swe życie władzy w ofierze. Nie martw się też, emerycie, po co długie, marne życie? Wtedy ZUS, OFE zaprosperują, budżet państwa uratują. ZUS, OFE zaprosperują, budżet państwa uratują. Banki i rząd uratują. Dość lenistwa, emerycie, poświęć możnym swoje życie, a odpoczniesz sobie w grobie. ZUS się chętnie o tym dowie. Daj mu kasę, emerycie, poświęć państwu stare życie rajskie.
Będzie chyba w niebie, a kraj w wielkiej jest potrzebie. Więc dość lenistwa, emerycie, pracuj długo, olej życie. Tak, tak, żaba to piękny ptak.